To jest 60 sekund, które każdego dnia zmienia twoje życie. Zaczynamy. Jak dużo zapamiętać i zdać każdy egzamin? Bez mnemotechnik. Mnemotechniki zostawiam w tym filmie w spokoju, ponieważ służą one głównie do zapamiętania małej ilości materiału, a nam potrzeba czegoś naprawdę super. Mnemotechniki z pewnością rozwijają naszą wyobraźnię i dlatego są bardzo pomocne przy kształtowaniu naszej osobowości i umysłowości. Przedstawiam zbiór kilku niezwykłych porad, które ułatwią zapamiętanie dużej ilości materiału na bardzo długo. Nieważne, czy uczymy się języka obcego, matematyki, czy też jakiegokolwiek przedmiotu na studiach, czy też w podstawówce. Po pierwsze, uświadom sobie, że każdy jest w stanie przyswoić sobie naprawdę bardzo dużo. Przecież istnieją ludzie, którzy znają na pamięć całe książki, ale i tacy, którzy potrafią rozmawiać w kilkunastu językach. Więc do dzieła, dlaczego niektórzy podczas zajęć zapamiętują bardzo duże ilości materiału, a inni dosłownie nic? Tu tkwi cały sekret, o którym nikt nie mówi, ale zaraz go poznasz. Informacja, którą chcemy zapamiętać, a raczej chcemy, aby nasz mózg zapamiętał, musi być powtarzana kilkukrotnie, to wie każdy. Ale udowodniono, że po zakończonej nauce musimy od razu zacząć przypominać sobie najważniejsze informacje, tak aby te informacje weszły do naszej pamięci długotrwałej. Czyli po zakończeniu nauki robimy pierwsze powtórzenie najważniejszych informacji z przerobionego materiału po 10 minutach, następnie jeszcze raz powtarzamy po jednej godzinie, 2 godzinach, 6, 24 godzinach, 7 dniach, jednym miesiącu, 2 miesiącach, 6 miesiącach, po jednym roku. Jeśli mamy kilka przedmiotów do nauczenia, to najefektywniejszym sposobem będzie nauka na przemian różnych przedmiotów. Nasza efektywność nauki spada z biegiem czasu, a jest ona najwyższa na początku i na końcu nauki. Środek jest mało efektywny. Dlatego gdy mamy dwa przedmioty, lepiej będzie, gdy będziemy uczyć się w cyklu pierwsza godzina nauki, pierwszy przedmiot, druga godzina, drugi przedmiot, trzecia godzina nauki, pierwszy przedmiot, czwarta godzina, drugi przedmiot, niż jakbyśmy uczyli się 2 godziny pierwszego przedmiotu i następnie 2 godziny drugiego przedmiotu. Nasz mózg zapamiętuje nie tylko te informacje, które chcemy, aby zapamiętał, ale wszystkie inne też. Mózg stara się zapamiętać miejsce nauki, to w co jesteśmy ubrani, jak wyglądamy, jak się czujemy. Dlatego często przypominamy sobie jakieś szczegóły, na przykład, gdy jesteśmy gdzieś na miejscu. Warto to wykorzystać. Ucząc się, należy stworzyć podobne warunki do tych, w których będziemy sobie przypominać dany materiał. Idąc dalej, aby zarzucić kotwicę w naszej pamięci, Należy tworzyć sobie dodatkowe czynniki, które pomogą nam w przypomnieniu materiału. Chodzi o to, że nie tylko powinniśmy uczyć się w podobnym miejscu do tego, w którym będziemy sobie przypominać, ale również powinniśmy nosić podobny strój, spryskać się wyjątkowymi perfumami, nosić ten sam zegarek lub nałożyć jakiś plaster na palec, aby skupić uwagę w chwili przypominania. Ostatnią sprawą jest oswojenie się z miejscem egzaminu oraz z samym egzaminem. Sala, w której będziemy pisać nasz egzamin, musi stać się naszym domem, tak jak miejsce, w którym się uczyliśmy. Dodatkowo warto zrobić sobie egzamin próbny, biorąc materiały z poprzednich lat, ale tylko dlatego, aby wiedzieć, czego możemy spodziewać się po przyszłym egzaminie. Zrozum, że ludzie zazwyczaj zdają kolejne egzaminy poprawkowe, ale nie chodzi tutaj tylko o większy poziom ich wiedzy. Chodzi o to, że wiedzą, jak wygląda sam egzamin, ile mają czasu, wiedzą, jak pracować i dzięki temu szybciej przypominają sobie zdobytą wiedzę. To jest 60 sekund, które każdego dnia zmienia twoje życie. Lajkuj, zasubskrybuj. Widzimy się codziennie. Namaste.